Leżał na chodniku czy w innym miejscu?
Straż Miejska Wrocławia się kłania, takie.
Dobra, zrozumiałem.
Chodź, pójdziesz spać.
Przed miejskimi glinami kolejny ciężki dzień.
No, przebieraj nóżkami.
Na wrocławian zawsze można liczyć. Albo mają problem z utrzymaniem pionu,
Nie mam problemu. Położycie miałem.
albo ze wzrokiem i ciężko im odczytać znaki drogowe.
Poprosiłbym holownik na ulicy Komuny Paryskiej.
A zdarza się i tak, że próbują ukryć coś przed wzrokiem innych. Na przykład pan Andrzej położył się w kąciku i udaje, że go nie ma.
O.
Dzień dobry.
Budzimy się. Dzień dobry.
Dobrze się przebudziłem. Dobra, no co?
Wszystko w porządku?
Tak jest.
Dzwonili, że ktoś leży, zaniemógł.
Nie, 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 bo ja...
Pomocy jakiejś potrzebuje pan?
Nie.
Alkohol pan jakiś spożywał?
O, jakie trudne pytania.
Wczoraj.
Aha, rozumiem.
Tutaj pan mieszka?
Tak, tu piętro wyżej.
No to trzeba iść do domu zaraz, panie Andrzeju.
Ja wiem, ale sobie tak leżę, bo mi tak wygodnie.
To co, panie Andrzeju, może ja pana podprowadzę do domu. Na górę.
Córki nie ma, ona wyszła, dzieci nie wiem. Nie wiem, czy są.
Na gigancie?
Aha.
A to może ja podejdę sprawdzę.
Nie, nie o to chodzi, że nie trzeba się podprowadzać, bo ja sam wstaję. Jestem, no dobrym za nim.
Czyli co, przyjdzie córka?
I wpuści pana.
Ale nie, ja wiem, że później. Tylko ten, jak mówię, ona poszedł do pracy, a ja sobie leżę tutaj.
Czyli jak wszystko w porządku?
Nie, ja myślałem, że jakiś kłopot, że jakieś kłopoty, jakieś na ścianie, na lanie i tak dalej, nie moje.
Dobra. Czyli rozumiem, że jak pan będzie szedł na górę do córki, to te kartony pan też zbierze.
Nie, ja to zawsze ustawiam albo zabieram.
Dobra, dobra.
Porządek musi być.
To wszystkiego dobrego. Wstajemy.
Ale nie każdy ma tyle szczęścia, co pan Andrzej.
Na tamtą stronę, nie?
Dobra, nie.
W łóżku się położysz, w łóżku się położysz, będzie lepiej.
No, położysz się,
Chodź.
No.
wyśpisz.
Chodź, pójdziesz spać.
Nie ma problemu.
No i super.
No, przebieraj nóżkami.
Tylko na tamtą stronę.
Temu umęczonemu
Stoimy?
Nie mam problemu.
delikwentowi nie udało się znaleźć przytulnego miejsca do spania.
Nie ma.
Zmorzyło go na ulicy.
Położycie mnie, nie ma problemu, no.
Tak.
Nie ma problemu.
5 minut i będzie ok. Dobra.
O, usiądź sobie
Nie.
Siadamy.
tutaj.
Ostrożnie na głowę.
No i proszę, mimo że ze zmęczenia słania się na nogach, to dzielnie dąży do celu, a właściwie do celi, w przytulnej izbie wytrzeźwień.
Dobra. Ja pomogę.
No, chodź.
No.
Dobra, dobra.
Jedna nóżka, druga. Dobry.
Jak dobrze spotkać starych znajomych.
Włodziu, znowu się spotykamy?
Ale on nie chce jechać, nie chce jechać.
A co?
Panowie,
To nie nasze.
to nie nasze.
Tak bardzo szczerze, on nie chce jechać.
Co pan to
Przestanie pić, będzie grzeczny. Boziu, przestanie pić nie.
Czyli co? Przyjeżdża tramwaj
I myślałem.
i was nie ma, tak?
Oto przystankowy savoir vivre.
Ty jak masz na imię, bo zapomniałem jak I na przystanku nie wolno palić.
Proszę. Dziękujemy bardzo.
Tylko panowie,
Oni się nie widzimy.
żebym nie musiał drugi raz tu przyjeżdżać.
Policja nie lubi panowie to.
Dobra.
Która godzina będzie?
11:37.
Wczoraj był na izbie, to dzisiaj nie później, nie?
No wczoraj, przedwczoraj był.
I pewnie jutro i pojutrze też tam wpadnie. Wszak przyjaciół trzeba regularnie odwiedzać.
Weekendy, czyli piątki, soboty w nocy. Wtedy mamy większą ilość osób nietrzeźwych po jakichś takich większych imprezach. Też mamy większość osób nietrzeźwych. Mamy też tak zwanych stałych klientów, którzy nadużywają alkoholu i w danej okolicy jest takich kilku nietrzeźwych. No natomiast w porze, że tak powiem, jesienno-zimowej, kiedy jest zimno, no to oczywiście tacy klienci nagminnie zdarzają się w klatkach schodowych.
A to już ulica Komuny Paryskiej, położona w dzielnicy zwanej Trójkątem Bermudzkim. Dzieje się tu wiele niewyjaśnionych zjawisk. Zdarza się, że coś znika.
Poprosiłbym holownik na ulicy Komuny Paryskiej 85A.
Już się robi, kierowniku.
Ile pojazdów?
1.
No i załatwione.
Stąd będziemy holować pojazd, który stoi w miejscu obowiązywania znaku zakaz zatrzymywania się z możliwością odholowania. Jest tu, jak widzimy, ścieżka rowerowa, wcześniej przejście dla pieszych, także działamy. Wykroczenie, postój w miejscu obowiązywania znaku B36 T24 i godzina rozpoczęcia 16:50.
Jezdnia, chodnik i na kogo dyspozycja?
Sam chodnik i wystawiamy na 10:23.
Zapewne właściciel tego samochodu potwierdzi, że jest to okolica niezwykła. Wszak zostawił tu swoje auto, a kiedy wrócił, już go nie było. Nie wie jeszcze, że to nie koniec jego przygód na Trójkącie Bermudzkim, bo za takie magiczne sztuczki trzeba będzie zapłacić. I to słono. Od 330 do nawet 700 zł. No cóż, magia jest w cenie.
01 do 321.
Miejskie gliny informują. Gdy zauważysz, że nie ma twojego samochodu w miejscu, w którym go zaparkowałeś, zachowaj spokój. Sprawdź, czy nie pozostawiłeś samochodu w miejscu niedozwolonym. Zadzwoń na Straż Miejską pod numer 986 lub na policję pod numer 997, podając numer rejestracyjny pojazdu. Nie zwlekaj z odbiorem samochodu. Każda godzina to dodatkowa opłata.
We Wrocławiu przybywa aut, no miejsc parkingowych przybywa, no ale trochę wolniej. Centrum miasta, no, dużo urzędów, ludzie chcą pozałatwiać różne sprawy. No i w mentalności ludzkiej jest to, że no, osoba, która nie ma problemów z chodzeniem, też chce jak najbliżej urzędu zaparkować, nie chce jej się przejść 500 metrów. No i wtedy powstają problemy, łamanie przepisów, blokowanie i tym podobne rzeczy.
Miejskie gliny patrolują nie tylko miejską dżunglę. Nie dadzą się wywieźć w pole ani w las.
Wyrzuca pan odpady do lasu. Mógłbym zapytać pana dlaczego?
Jest takie.
A to wszystko pan wyrzucił?
No to, co pan trzymał w ręku.
To wszystko nie, no tutaj leży od już zawsze.
Dobrze, ale to, co pan trzymał w ręku i przed chwilą wyrzucił, no to... Dobrze. Ja panu powiem tak, no zaśmiecanie lasu to wykroczenie i będziemy musieli pana wylegitymować, ponieważ, <laughs> no tak jak mówię, niestety nie można robić takich rzeczy.
Niech państwo spojrzą tutaj, no jakie zaśmiecanie lasu, ja rozumiem las, ale specjalnie jeszcze przyszedłem daleko, komu tutaj przeszkadza?
Nie może pan naśladować cudzych złych zachowań. To pana w żaden sposób niestety nie tłumaczy.
A nie.
A proszę powiedzieć mi, co pan przyniósł w tych workach?
No właśnie, niech pani nawet spojrzy. Co jest, problem jest, te kartony są takie wielkie, nie ma jak tego walić. To za chwilę to deszcz zmyje, wsiąknie w ziemię, to naturalne odpady, to za chwilę tego nie będzie. Na pewno nie będzie gorzej niż...
Ale pan je z domu przywiózł? Gdzie one powstały, te odpady? Jaki mają charakter?
Co jest, niech pani spojrzy, co to jest karton.
Dobra, to proszę się odsunąć. Dobra. Odsuniemy się.
No i co my tu mamy? Oj, chyba natura tak tego nie urządziła.
No nie ma tutaj jakichś toksycznych rzeczy.
Proszę o pana dokument tożsamości.
Nie, przecież nie mam przy sobie.
Dobrze.
Telefonem się mógł państwu wylegitymować.
Skąd pomysł, że tutaj przywieźć odpady?
Nie, przecież ja wiedziałem, że tutaj jest taki kawał.
A skąd pan wiedział wcześniej? Już pan tutaj przywoził?
Nie, no, już kiedyś przychodziłem z psem, widziałem, że jest taki syf. Tak żeby to bardziej nie przeszkadza niż jest, no o to chodzi. Przecież co z tym, wie pani, gdzie to? Mi się to chyba nie mieści tak.
A ma pan w ogóle pojemniki na odpady?
Proszę sprawdzać.
Jezus, no muszę mieć, no przecież płacę za...
Dobrze, proszę pana, następnym razem może pan darmowo odstawić swoje śmieci do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Mhm.
We Wrocławiu są dwa, ulica Janowska, Michalczyka, a na pewno nie wyrzucać do lasu.
To jest.
Proszę pana, w dniu dzisiejszym skończy się dla pana mandatem karnym.
Mandatem?
Mandatem karnym.
Jakim mandatem?
Mandatem karnym, proszę pana.
Mandat karny jest do 500 zł i taki mandat wysoki na pana nakładamy.
Nieekologiczne, nieekonomiczne.
Jeżeli oczywiście pan się z nami nie zgadza, wówczas kierujemy sprawę do sądu.
Skąd wy się wzięliście?
Przyjeżdżaliśmy i zauważyliśmy, że idzie pan z workami. Dobrze. Ja wypiszę teraz blankiet mandatu karnego. Tu proszę imię, nazwisko.
I odpady pan zabierze ze sobą.
Można przyciskać na niby.
Jak zabiorę? No jak już zapłacę ten...
Nie, zabieramy.
Nie.
Zabiera pan odpady.
Zabieram. I zawozi pan do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, dobrze?
Gdzieś to znajdę, to już tym zrobię.
Jeszcze tutaj pan te trzy przywiózł.
Nie.
W tę stronę jakoś szybciej się pan uwijał.
Dobra.
Ale to nie, ale to pan też przywiózł, bo to jest świeże.
Niech pan nie kopie.
Świeże są odpady, pan zabiera je.
Te już sobie należało.
Pójdziemy za panem.
Przypomnijmy, że sprzątanie lasów państwowych kosztuje 20 milionów złotych rocznie.
Do widzenia.
Nas wszystkich.
Podczas patrolu służbowego zauważyliśmy samochód zaparkowany bezpośrednio przy lesie oraz mężczyznę wyciągającego z niego odpady. Po udaniu się za nim zauważyliśmy, że mężczyzna wyrzuca śmieci na teren dziko powstałego wysypiska do lasu. Sprawcę ukaraliśmy, zabrał swoje odpady. Obecnie toczą się czynności zmierzające do usunięcia dziko powstałego wysypiska.